Witam Państwa w piątek 14 listopada. Karolina Czereda. Zaczynamy wiadomości regionalne. Dziś w serwisie wypadek na rondzie w Żarach. Niech stanie się jasność. Słono płacą za gotowość. Co zrobić, by głos był ważny? Czy mieszkańcy Żar wybierają się na wybory? Innowacyjny projekt dla niepełnosprawnych. Dzień polskich mediów w Werben i marzenia bezdomnego Reksia. Wypadek na rondzie w Żarach. Wczoraj tuż przed godziną 20 na rondzie imienia księdza prałata Tadeusza Demela zderzył się Mercedes i Citroen. Jak do tego doszło? Kierowca Mercedesa wjechał na rondo, nie ustępując pierwszeństwa kierującemu Citroenem. W tym czasie w pobliskim sklepie pan Józef robił zakupy i nagle usłyszał huk.
Ja byłem w sklepie po papieroszki, słyszałem huk, pisk opon. No i widziałem, dwa samochody stoją, z jednego się tam coś kopciło i te samochody rozprowadzili. W jednym samochodzie poleciały błotniki, lampy i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mercedesem kierował 53-letni mieszkaniec Żar. Poszkodowanym był 20-latek z gminy Żary. Obaj mężczyźni byli trzeźwi. Sprawca kolizji, kierowca Mercedesa, został ukarany mandatem w wysokości 300 zł. Na tej żarskiej ulicy latarnie nie świecą. Wieczorem strach tamtędy przejść. I tak od kilku dobrych dni. O jaką ulicę chodzi i czy w końcu nastanie tam jasność? O tym za chwilę. Do redakcji telewizji regionalnej zadzwonił dziś jeden z mieszkańców ulicy Czerwonego Krzyża w Żarach. Powód? Od ponad tygodnia na ulicy nie świecą latarnie. Na Czerwonego Krzyża budowana jest właśnie ścieżka rowerowa. Piesi muszą przechodzić brzegiem ulicy, bo chodniki rozkopane. Kiedy lampy nie świecą, wieczorem jest tam bardzo niebezpiecznie.
Zgłoszenie w sprawie oświetlenia drogowego na ulicy Czerwonego Krzyża przez mieszkańca zostało przekazane do urzędu około 2-3 dni temu i następnie pracownicy Wydziału Infrastruktury Technicznej zgłosili tą awarię do energetyki z prośbą o usunięcie.
Jak jeśli się postawiło taką ładną, pobudowało autostradę, to światło tam co jakiś czas powinno być, bo tu jednak mieszkańcy chodzą na spacery.
Jak udało nam się ustalić, pracownicy energetyki jeszcze dziś mieli zająć się awarią. Najprawdopodobniej przerwany został któryś z kabli. Na pytanie, kiedy na pewno zaświecą lampy na Czerwonego Krzyża, usłyszeliśmy odpowiedź: tak szybko, jak to tylko będzie możliwe.
Sól przydaje się do odśnieżania dróg. Słono płaci również za to żarski urząd. Zimy nie ma, śniegu nie widać, a żarski ratusz już od 1 listopada płaci spółce Pekom za zimowe utrzymanie dróg.
Tak jak w ubiegłym roku, utrzymaniem dróg w okresie zimowym będzie zajmowało się przedsiębiorstwo komunalne PEKOM na podobnych zasadach również jak ostatniej zimy.
Co to oznacza w praktyce? Pekom odpowiada za przejezdność ponad 90 km ulic. Żarska spółka zadba również o czystość miejskich chodników, których jest ponad 61 tysięcy metrów kwadratowych. Wynagrodzenie liczone jest właśnie w metrach kwadratowych, a stawka wynosi 12 groszy. Za sam postój, czyli gotowość do akcji zima, kosztuje miasto około 1300 zł za dobę. Jak widać, brak zimy również może być kosztowny. Dziś w nocy zacznie obowiązywać cisza wyborcza, bo już w niedzielę wybierzemy burmistrza i radnych.
W niedzielę wybory samorządowe. W Żarach na wyborców czekają 23 lokale wyborcze. Uprawnionych do głosowania jest 30 tysięcy osób. Głosować będzie można od godziny 7 do 21.
Głosujemy na 4 kartach do głosowania w różnych kolorach. Będziemy wybierać radnych do urzędu, do miasta, radnych do Sejmiku Wojewódzkiego, radnych do powiatu i będziemy wybierać burmistrza miasta.
Szansę do oddania głosu będą mieli również chorzy w szpitalach wojskowym i na wyspie. Dla nich otwarte będą lokale wyborcze na terenie tych placówek. W przypadku chorych leżących komisja z urną podejdzie do łóżek. Głosując w niedzielę, pamiętajmy o prawidłowym postawieniu znaku X. Na każdej karcie do głosowania możemy oddać jeden głos. I jeszcze jedno, dziś o północy zacznie obowiązywać cisza wyborcza, która potrwa do niedzieli. W tym czasie nie wolno agitować. Dotyczy to również portali społecznościowych i ewentualnych polubień. To czas na podjęcie decyzji w spokoju. Naruszenie ciszy wyborczej jest wykroczeniem.
Pojutrze wybory samorządowe. Dziś mieszkańców Żary zapytaliśmy, czy wybierają się na głosowanie.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Traktuje to pani jako obowiązek?
Jasne, jako obowiązek.
Zobaczę, pomyślę jeszcze. Klasa polityczna jest zepsuta. Mnóstwo Hoffmanów jest. Hoffman zaszkodził niestety całej klasie politycznej. Także trzeba przemyśleć sprawę. A stało się już regułą zapowiadanie programów i niedotrzymywanie słowa. To jest regułą od lat.
Czy wybiera się pani w niedzielę na wybory?
Oczywiście.
Zawsze pani głosuje?
Zawsze.
A już ma pani swojego kandydata?
No niby mam. <laughs> Tak.
Tak, wybieram się.
Zawsze pani głosuje?
Zawsze głosuję, staram się obywatelstwo takie swoje wykonać.
W tą niedzielę się wybiorę.
Ma już pan kandydatów i wie, na kogo odda głos?
No jeszcze tak niezdecydowanie, ale znajdę.
A czy głosuje pani w niedzielę?
A jeszcze się zastanowię.
Tak, całe życie jestem solidną firmą.
Nie, chyba nie pójdę.
Nie ma na kogo głosować, czy jak?
Ja pani, a co to da? <laughs> No nic nie da to. Dla mnie nic nie polepszą, a komuś tylko robić dobrze, to wie pani. <laughs> Nie bardzo to, no.
No, idzie pan w niedzielę na wybory?
Możliwe, że przejdę się.
Dziś na żarskim deptaku uroczo machały do nas przedszkolaki, więc zapytaliśmy je, co to są wybory i kto to jest burmistrz. Czy wiesz, co to są wybory?
Nie.
No a jak myślisz, co to może być?
Nie wiem. Poznawaliśmy legendy.
A z czym tobie się kojarzą wybory? Co to może być, jak myślisz?
Poznałem legendę o ognistym koniu i o smoku.
A kto to jest burmistrz, wiecie?
Nie wiemy właśnie. Ale ja wiem. Nie pamiętamy. A burmistrz to taki, no premier, nie wiem, prezydent to mieszka w prezydencji.
Wczoraj w Żarach odbyła się konferencja prasowa pod tytułem Skuteczne wsparcie osób niepełnosprawnych. Innowacja społeczna na skalę krajową, realizowaną w ramach projektu Powiatowa Ścieżka Reintegracji Społecznej i Zawodowej ON. Liderem projektu jest Łużycka Wyższa Szkoła Humanistyczna w Żarach wraz z Powiatowym Urzędem Pracy w Żaganiu, Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Żaganiu, Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Żaganiu, Stowarzyszeniem Pegas oraz firmą MM Consulting Spółka z o.o.
Innowacja społeczna polega na tym, żeby istniejące możliwości przekuć na nową ideę, której celem będzie polepszenie życia społeczności, czy to grup społecznych, czy to na przykład społeczności w danej firmie, tak? Na tym polega innowacja społeczna.
Nowy model wsparcia osób niepełnosprawnych obsługiwany jest przez program komputerowy Orion, w którym umieszczane są wszystkie informacje o udzielanym i planowanym wsparciu dla osób niepełnosprawnych. Umożliwia on kompleksową obsługę. Każdy uczestnik projektu wraz ze swoim coachem przygotował portfolio, które jest alternatywą dla standardowego CV.
Jako coach wspólnie z osobą niepełnosprawną opracowujemy ścieżkę. To są działania zaplanowane do realizacji. I moim celem jest wspieranie tej osoby na każdym etapie realizacji ścieżki, pokazywanie drzemiącego w niej potencjału, wyciąganie tego wszystkiego, co jest w osobie najlepsze.
Pani Lucyna Gościańska uczestniczyła w projekcie. Co dał Pani udział w tym projekcie?
Ja jestem bardzo zadowolona, ponieważ dużo osób poznałam, które były tak samo jak ja, z takimi samymi problemami. No były dużo, są jeszcze gorsze osoby <laughs> niepełnosprawne, znaczy z większą niedyspozycją, ale wiemy, że możemy się razem wspólnie spotkać, podtrzymać na duchu.
Chęć wdrożenia innowacyjnego modelu wsparcia osób niepełnosprawnych wyraził również powiat żarski.
Wczoraj w miejscowości Werben w Niemczech odbył się Dzień Polskich Mediów. Konferencję zainicjowała Organizacja Pracodawców Ziemi Lubuskiej oraz Izba Przemysłowo-Handlowa z Cottbus. Podczas spotkania lokalne media województwa lubuskiego miały okazję zaprezentować, czym zajmują się na co dzień. Dyskutowano o możliwości wspólnych przedsięwzięć, zwłaszcza o projektach współpracy medialnej i reklamowej adresowanych do brandenburskich przedsiębiorców. Nasza telewizja regionalna i gazeta regionalna również tam były.
Tutaj lecą przykłady naszych programów. Mamy chętnie oglądany program kulinarny, gdzie gotujemy u mieszkańców, w ich kuchniach, z ich produktów.
Das sind die Vorschläge unserer Sendungen.
Mamy program o naszych pupilach, czyli o psach i kotach. Od niedawna cieszący się dużą popularnością program o historii, wspólnej historii często polsko-niemieckiej.
Konferencja została zorganizowana w ramach polsko-niemieckiego programu z środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Październik jest miesiącem poświęconym popularyzacji problematyki ochrony zwierząt. Dziś w Bibliotece Miejskiej rozstrzygnięto konkurs plastyczny pod tytułem Marzenia bezdomnego Reksia. Wśród 20 prac przysłanych na konkurs wyróżniono 6 i wyłoniono 3 najlepsze. Pierwszą nagrodę zdobyła Alicja Hołodiuk, drugie Malwina Dziadul, trzecie Joanna Uchman. Dzieci dostały książki i dyplomy. Organizatorem konkursu było przedszkole numer 10.
Po prostu chciałam uświadomić dzieciom poprzez ten konkurs, jak jest właśnie ważna ta ochrona, pokazać dzieciom, jak opiekować się zwierzętami, że pokazać, że zwierzęta to nie zabawka, tak, że nie to, że się znudzi, możemy ją wyrzucić w kąt.
Przedszkole numer 10 konkurs organizuje od 5 lat. Jego celem jest kształtowanie u młodego pokolenia poczucia odpowiedzialności za los zwierząt oraz propagowanie idei adopcji zwierząt ze schroniska. Wystawę prac można oglądać w holu biblioteki. Czynna będzie do 19 grudnia.
Telewizja regionalna, która jest patronem medialnym drużyny Mundial, zaprasza na futsalowe derby. Żarska drużyna będzie podejmowała zespół z Zielonej Góry.
Z jednej strony chcielibyśmy się zrewanżować, z drugiej strony derby zawsze iskrzy, a z trzeciej strony podchodzimy do tego spokojnie, znamy swoją wartość, mamy kilku nowych zawodników, co prawda jeszcze się dogrywamy, aczkolwiek pierwszy mecz pokazał, że potencjał jest dość duży, więc mam nadzieję, jestem przekonany, że zakończy się pomyślnie dla nas.
Żarska drużyna bardzo chce się zrewanżować za porażkę z ubiegłego sezonu.
Napinka z boku zawsze jest, no ale no mam nadzieję, że wygramy po ostatnim laniu, jaki dostaliśmy w tamtym sezonie, no będziemy żądni rewanżu.
Pierwsze inauguracyjne spotkanie z zespołem z Leszna pokazało, że zainteresowanie futsalem w Żarach jest bardzo duże. Mamy nadzieję, że na derbowym spotkaniu znów hala Prusa będzie pełna.
To cieszy przede wszystkim kibice, bo zainteresowanie ubiegłoroczne przełożyło się w tym roku również tak samo, więc mam nadzieję, że na derby również naszych świetnych kibiców nie zabraknie.
Niedzielny mecz w hali Prusa rozpocznie się o godzinie 18. Relacja z meczu w poniedziałkowym magazynie sportowym. Przed nami jeden z ostatnich weekendów piłkarskich w tym roku. W sobotę Żarski Promień, który gra w czwartej lidze, będzie podejmował Santos Świebodzin. Zespoły ze Szprotawy i Iłowej czekają mecze wyjazdowe. Sprotawia jedzie do Rzepina, a Piast do Czerwieńska. Również lider rozgrywek Budowlani Lubsko będzie grał na wyjeździe, a zmierzy się ze Spójnią Ośno-Lubuskie. W klasie okręgowej wszystkie nasze zespoły grają na wyjeździe. Warto się wybrać w niedzielę do Grabika, gdzie Sparta przy sztucznym oświetleniu rozegra ostatni mecz w strukturach Lubuskiego Związku Piłki Nożnej. Początek pojedynku z Granicą Żarki Wielkie, godzina 17.
Sponsorem prognozy pogody jest PGE, Polska Grupa Energetyczna.
Minął już w tym roku okres, w którym pogoda mogła nas rozpieszczać. Niestety, z każdym kolejnym dniem ma być coraz zimniej. W nadchodzący weekend prognozuję pogodę w kratkę. Paulina Zgarska, zapraszam na prognozę pogody. W sobotę nastąpi delikatna poprawa pogody, temperatury wzrosną do 14 stopni w Żarach, Szprotawie i Gubinie. Dużo zachmurzeń się niestety utrzyma, wiał będzie wschodni wiatr. W niedzielę pochmurnej i deszczowej aury spodziewamy się w całym regionie. Termometry w najcieplejszym momencie dnia wskazywać będą zaledwie 11 stopni. Barometry wskażą 1010 hektopaskali. W sobotę nie zapomnijmy o imieninach Alberta, w niedzielę Edmunda. Pogoda nie będzie nas rozpieszczać, co dla listopada jest charakterystyczne. Ja mimo wszystko życzę Państwu przyjemnego weekendu. Dziękuję za uwagę.
Sponsorem prognozy pogody była PGE, Polska Grupa Energetyczna.
W wiadomościach to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na program z wizytą U. Dziś dwa rodzaje bułeczek upiecze dla nas Teresa Ziaja z Żar. Następnie w dobrej formie. Dziś o tym, jak ważna jest witamina A w kosmetykach. O tym opowie nam Aneta Sicińska, kosmetolog. Zachęcam Państwa do oglądania telewizji regionalnej również w weekend. W sobotę jesteśmy z Żar, a w niedzielę absolutna premiera naszego nowego programu, czyli Koncert Życzeń. Gorąco polecam. Teraz żegnam się z Państwem, życzę miłego wieczoru i udanego weekendu. Do zobaczenia.